A po godzinach ponownie jesteśmy na obiektach Wisły Kraków, Loża Prezydencka, ze mną pan trener Artur Skowronek. Panie trenerze, gratuluję przede wszystkim utrzymania w Ekstraklasie, chociaż może przed sezonem to jeszcze przed tą rundą myśleliście, może troszkę lepiej będzie, tak, wyższe miejsce.
Dobry wieczór.
Ale myślę, że to jest mega sukces w tych warunkach, w których jesteście w tej chwili.
No tak, na pewno cel podstawowy to było utrzymanie się w Ekstraklasie, pomimo tego, że byliśmy na dnie i perspektywy były słabe, obudziliśmy potencjał tej szatni, dlatego ta drużyna złapała wiarę w siebie, bo złapała wiarę w serię zwycięstw, którą dali drużynie i klubowi, dali przede wszystkim punkty i to się rozkręcało. No, szkoda, że dotknęła nas pandemia, bo to
Właśnie, bo to przerwało ten fajny, fajny.
wyhamowało naszą formę i pewnie z tej perspektywy jest duży niedosyt, bo chłopcy byli, kolokwialnie mówiąc, w takim gazie, że rzeczywiście do tej ósemki moglibyśmy dopłynąć.
Jakby nie pandemia, mieliście wtedy następny mecz chyba z Legią, nie?
Mieliśmy w Gliwicach mecz z Piastem i później Legia, tak.
W Gliwicach z Piastem, potem z Legią. Gralibyście wtedy i z Piastem, i z Legią w tamtej formie?
Nie, to trudno gdybać, tak?
Ja nie, no gdybać, ale takie przeczucie takie.
Trudno gdybać, ale bardzo dobrze wyglądaliśmy fizycznie i zespół złapał formę taką fajną piłkarską. Płynnie to wszystko wyglądało na tym boisku i dlatego uważam, że przez pryzmat tego czasu, co wtedy zrobiliśmy, z jakością Piasta, Legią, moglibyśmy się bardziej zmierzyć niż później, tak jak to wyglądało.
Jak ta pandemia pana zdaniem wpłynęła w ogóle i na was, i na inne zespoły? No bo jedne się prezentowały trochę lepiej, drugie trochę gorzej po tej pandemii, tak?
No tak, no było to zupełnie nowe doświadczenie i te planowanie było bardzo takie, bym powiedział, nieprecyzyjne, bo nie wiedzieliśmy, kiedy będzie ten restart i cały czas przy życiu takim trzymaliśmy drużynę, podtrzymując to, co zrobiliśmy wcześniej. I było bardzo dużo objętości, wykorzystując różne możliwości wtedy, które były narzucone i dużo było tej pracy online. Wydawało się, że będzie wszystko ok, ale jak pokazało życie, jednak tego treningu piłkarskiego, powrotu do takiej dobrej formy piłkarskiej zabrakło i dlatego nie za dobrze weszliśmy po pandemii w restart.
Mówi pan o przygotowaniach. Jesteśmy tutaj na kanale AV, jesteśmy z branży AV, Audio Wideo. Jak wygląda u was w klubie, w pana pracy codziennej wykorzystanie multimediów do przygotowania zespołu, do taktyki, do omawiania tego?
No dzisiaj ten futbol idzie cały czas do przodu, również pod kątem takiej właśnie nowoczesności, jeżeli chodzi o przedstawienie koncepcji drużynie, to jak my chcemy funkcjonować na boisku i oczywiście też monitoring obciążeń treningowych jest na bardzo wysokim poziomie i każde zajęcia nasze treningowe są nagrywane za pomocą drona.
Po to, żeby po zajęciach obcinać to, co chcemy pokazać drużynie, porysować to, żeby odbiór tego, jak chcemy szukać swoich zasad gry w ataku, w obronie i przekazać to drużynie jeszcze lepiej. I tak funkcjonujemy. Z meczami oczywiście jest podobnie poza dronem. Mamy dwie opcje kamery z perspektywy gdzieś tam wyższej i niższej murawy. I to pomaga w tym, żeby oceniać to, w którą stronę my idziemy z całym zespołem, ale też indywidualnie z formacjami, bo tak właśnie rozmawiamy indywidualnie z piłkarzami i często w grupach, żeby to do nich łatwiej i bardziej trafiało, żeby potem jako całość wyglądać lepiej.
Z każdego meczu robicie własny materiał, czy korzystacie też tutaj z kamer Canal Plusu, które są?
Też korzystamy z kamer Canal Plus po to, żeby te bliższe, stykowe sytuacje jeszcze lepiej ocenić, ale generalnie dla układu taktycznego, czy to indywidualnie, grupowo, czy zespołowo, do oceny perspektywa z góry to jest coś, co potrzebujemy.
Czy ta technologia na tyle już jest doskonała, że potraficie tak naprawdę w przerwie meczu jakby dostać jakieś materiały i jeszcze omówić w szatni przed drugą połową?
Tak. Tak i tak działamy, tak funkcjonujemy, bo to jest taki obrazek, który jest bardzo namacalny dla piłkarza, dla drużyny. Tablica oczywiście też jest wykorzystywana, ale w dużej mierze właśnie ta kwintesencja, którą chcemy przekazać drużynie w przerwie, jest wyciągnięta przez analityków, przeze mnie. Ja sobie piszę notatki z minutami tych rzeczy, które chciałbym pokazać drużynie, żeby lepiej funkcjonowała i takie dwie, trzy akcje kluczowe dla właśnie układu taktycznego pokazujemy i to na pewno lepiej jest odbierane przez zespół, aniżeli tylko na przykład i wyłącznie werbalna rozmowa czy pomoc tablicy taktycznej.
Na bazie Pana lat trenerskich, jak ta technologia się zmieniała w ostatnich latach? Widzi Pan jakieś tutaj dużą zmianę tego, czego Pan osobiście wykorzystuje tak w swojej pracy? No?
Nie no, oczywiście, że tak. Na pewno sama chociażby perspektywa kamery dzisiaj, chociażby w Instacie, z którego bardzo mocno korzystamy, jest dzisiaj lepsza. Są różne perspektywy, wtedy była tylko jedna, bliższy plan. Także chociażby ten obraz bardzo mocno poszedł do góry. Bardzo dużo dronów dzisiaj pojawia się i to nie tylko dlatego, że jest to modne, ale naprawdę perspektywa z góry jest zdecydowanie lepsza, żeby ocenić właśnie, żeby rozwijać po prostu piłkarzy indywidualnie i całościowo. Także to zrobiło olbrzymi postęp i nieprzypadkowo z tego trenerzy korzystają, bo piłkarze łatwiej, szybciej łapią, o co chodzi.
Pożegnali się dzisiaj dwie legendy, tak? Marcina Wasilewskiego, Pawła Brożka. Będzie ich brakować?
Na pewno to bardzo duża jakość cały czas. Oczywiście organizmu czasu nie oszuka się, tak? I dlatego takie dzisiaj sentymentalne momenty za nami, ale też będzie brakowało ich w szatni, bo to oczywiście charyzma, doświadczenie, pomoc, wsparcie i tak dalej, ale też rozładowanie emocji wtedy, kiedy było to potrzebne. Szczególnie Marcin ma to coś i tego będzie brakowało, będziemy za tym tęsknić.
Panie trenerze, nie przedłużając, życzę panu sukcesu w przyszłym sezonie, tak? Więcej niż utrzymanie walczymy, tak? Mamy nadzieję, też jako kibice Wisły chcemy, aby była to górna ósemka i jeszcze wyżej, tak?
Oczywiście.
Takie są oczekiwania, ale oczywiście zdajemy sobie sprawę z sytuacji, jaka jest. Krótki macie okres przygotowawczy, tak? To jest pewnie też problem, tak? Normalnie jako dla trenera, nie? No to jest.
No jest to wyzwanie, ale byliśmy na to nastawieni po tej pandemii, że będzie bardzo krótki urlop. Wiemy doskonale, że WislaKraków to zawsze wysokie oczekiwania, bez względu na to, jak wszystko funkcjonuje dookoła. Oczywiście wszystko idzie do góry, ale trzeba jeszcze wiele rzeczy poukładać, żeby być murowanym w teorii przynajmniej kandydatem o walkę o Mistrzostwo Polski. Ale oczywiście zrobimy wszystko, żeby nie wpaść w żadne tarapaty już od początku sezonu i rozkręcać się i iść do góry w tabeli.
Czy czego życzyć? Zdrowia, bez kontuzji.
No jak pokazał ten sezon, to jest kluczowa sprawa, żebyśmy mieli cały czas wszystkich piłkarzy do dyspozycji, a wtedy na pewno niespodziewanych problemów będzie mniej, tak? Także to jest kluczowe, a przy dobrym zdrowiu zawsze można mocno i dobrze popracować na formę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję bardzo.